Witajcie telewidzowie kolejnego dnia w Bangkoku, Witajcie. ostatniego. Tak, wielkim szeptem, chociaż jest siódma, ale jak wiecie, w Bangkoku o tej godzinie to szeptem się mówi, bo ludzie jeszcze śpią. A, i tam, no. Jedziemy, Majka ma nowy kapelusz. Gotowa na nowe przygody. Tak, i lecimy na lotnisko szybko. No, powiem Wam, że wczoraj trochę posiedzieliśmy, pozdrawiamy Tomka. E, o, tak, spaliśmy po dwie godziny, 2,5 to max o, nieplanowane wyjście, Tomek nie zaczepił w ogóle na ulicy, bo usłyszał po prostu Polaków i nie znał nas, ale już poznał. Tak. Mamy nadzieję, że nas oglądasz, Tomek, pozdrawiamy. Pewnie, pewnie ma, o, daj, jeszcze budziki dzwonią, pewnie ma taką ochotę pojechać dalej jak my dzisiaj, ale dobra, zbieramy się. Ja się dzisiaj czuję, jakbym nie wiem co wyjątkowego zrobił i wstał na jak wcześniej, wyjątkowo jak nigdy, a w sumie jest godzina siódma, a 6.30 wstaliśmy, także no, nic wyjątkowego. Ludzie już stają, biznesy już zaczynają działać. Jak się czujesz, Mari? No, już trochę lepiej. To było ciężko. Ty to od razu w sumie zasnąłeś, a ja to tak jeszcze byłam tak rozbudzona. No, no Wyszłam tylko po jedzenie i odebrać Marcina z The ronda, a przedłużyło a, się. Tak, i posiedzieliśmy, nie wiem, do trzeciej. A no, długo. No, ja jeszcze prysznic, coś tam, pakowanko. No, czwarta, czwarta czterdzieści. Odłożyłam telefon. Zeszło nam. No, idziemy teraz na autobus. Ulica Rambutri spokojna jak nigdy w dzień. No, powiem wam, jest sporo ludzi w porównaniu do teraz. Wieczorem jeszcze więcej. Dosłownie 3 minuty od naszego hotelu jest przystanek. Jak widzę, my nie jedyni będziemy czekać na autobus. Stąd odjeżdżają dwa na dwa lotniska. A tutaj kolega tak dostarcza lud z rana do kawiarni. Proszę bardzo, cafe Amazon. Mamy szczęście, bo dosłownie dwie minuty autobus podjechał, także super. Będziemy mieli więcej czasu. W saloniku. A co, nie ma zamiaru się zatrzymać? Marika jeszcze tutaj mu zdjęcie zrobi. A4. Pamiętajcie, na Don Młęk jeździ autobus A4. Zaraz zobaczymy, ile bilet kosztuje. Mamy też już tutaj kamaratów ze Słowacji, także o, bilet się w środku kupuje. Z tego co widziałam, to po 50 watów bilet. Zaraz się wziął. Tak, pani tutaj przyjdzie do nas. Czy, czy w internecie zgadza się z rzeczywistą ceną. Pani przyszła po bilety, płacimy po 50 watów za osobę. Anioszka. A jedziemy już 13 minut, autobus zawrócił i jest teraz w tym miejscu, w którym siadaliśmy. On potem tutaj mają jakiś tam punkt taki, że jeszcze raz i później objeżdża, jakby kończy trasę dopiero tam, tamtym miejscu. A ty pozdrawiamy? Kameraty, kameraty. Pozdrawiamy. Kamaraty. pozdrawiamy. Niecałe 45 minut jesteśmy na lotnisku. Dosyć długo jechał, muszę powiedzieć, ale też szale, nie? Prawie w ogóle nie używał hamulca, jak używał, to już było takie. I... Dobry był na autostradzie, śmigał. A my czym prędzej idziemy, mamy już odprawy, to idziemy coś zjeść do saloniku. Tak, ale powiem wam jeszcze jedno, fajnie ten malutki plecak. Całkiem inaczej. Super opcja, bo stoi waga, można sobie za darmo zważyć i od razu jest... O, taki pomiar mały. Chyba I nie działa. Chyba, a bo no, musi dotknąć Marii. Aha, ale jak to ona? A co ma tu wejść. Aha. I Mari ma... Ee, no o. półtora kilo nie, za dużo. Piszcie, ma, nie. Dzisiaj bardzo leciutki, to ja to nie wiesz. Sprawdzam, sprawdzam swój. Dobra, ja nie będę go tutaj pchał, czy on wejdzie, bo ja nie od tego tutaj. Marcin. 12, 12 5 kilo za dużo. A, dobra, nikt nie widział. Idziemy już na bramki. Tak. Na, bramki, co na ja bramkę gadam. idziemy na. do saloniku. Dzisiaj lot krajowy, więc idziemy na dwójkę. Maszyna sobie sama jeździ sprząta. O, Teraz nas puszcza, żebyśmy przeszli. Jeszcze gada do nas. Ale jajca? O, odpala. Jedzie dalej. Patrzcie, gdzie puściła nas i teraz będzie dalej sprzątać. Jesteśmy na drugim terminalu i aplikacja nam pokazuje, że tutaj są cztery saloniki. Mamy tak do. Powiedzmy takiego bezpiecznego pozostania na tych, w tych salonikach, <noise> lekko ponad dwie godziny, więc ja mam nadzieję, że uda mi się zgarnąć te cztery saloniki dzisiaj. Wyjątkowe dzisiaj wcześniej jesteśmy na lotnisku, jak nie my. Tak, autobus nam przypisał szybko. Bramki przeszliśmy też dosłownie trzy minuty, także wszystko się dzisiaj ułożyło bardzo dobrze, więc idziemy i sobie odpoczniemy. Dzisiaj autobus naprawdę wyjątkowo szybko, bo zazwyczaj tak. jak tam czekaliśmy, to i czasami po pół godziny. I później jeszcze gdzieś w korkach, czy. No, tak. nie, w miarę szybko zawsze te autobusy jeżdżą, ale dzisiaj no to. Nawet byśmy kawę nie zdążyli kupić. Tak, bo mieliśmy iść po kawę, Marika, mówi, idę jeszcze coś do jedzenia do Seven lewe, tak. no ale patrzymy autobus i Także szybciutko dzisiaj. Aplikacja nam pokazuje, że Nok Air, czyli tutaj też możemy iść. To jest salonik z linii lotniczych. Zaraz zapytamy, czy nas tutaj wpuszczą. Tutaj kolejny kolega sprzątający. Pani nam powiedziała, że tutaj nie ma łazienki w środku i nie ma mówi alkoholu. Nie wiem, czy po nas widać coś dzisiaj, czy co. Ja nie wiem. W każdym razie no, weszliśmy, pani pozwoliła do środka wejść. No, ale nie, zrobił ten salonik w szału. Nie było za, dużo, za dużego wyboru do jedzenia. Do picia zresztą widziałam też tylko woda, może kawa i herbata. Jakby tak bardzo okroję, więc myślę, że dlatego pani od razu powiedziała na wejściu, że macie tam dwa kolejne. Tak, idziemy do kolejnej. Koral Lodz prezentuje się ładnie na zewnątrz, więc idziemy zobaczyć do środka. No, musimy usiąść i coś zjeść. Zobaczcie, tutaj jest ten koral i tam jest jeszcze miracle. Więc no, myślę, że wchodzimy, zobaczymy jak jest już. Ja też tylko ja... Najwyżej się przejdę ja tam. Mhm. No właśnie, chyba że jeszcze szybko takie tak, możemy jeszcze na... Możemy jeszcze spojrzeć, zobaczcie, no tutaj bardzo ładnie wygląda tak elegancko. Też dużo ludzi nie ma. Spoko. Ale nie, nie, są jakieś duże te saloniki. Tutaj, o, tutaj też fajnie wygląda, więcej ludzi tutaj. Podjęliśmy decyzję, że wchodzimy Good najpierw morning. do tego. Najlepiej nam jakoś tak z boku morning. przypasowało. Jesteśmy już w środku. Ja na razie tutaj nie będę. Jadł. Idę zobaczyć do tego następnego. Nie ma jajek, ale o. widzę, że Marika znalazła jakiegoś thai, więc szybko wam pokażę, co to jest. Są jakieś warzywa jeszcze. Tam widzę, jakaś o. zupa jest, tak? Ja tych nudli to nie lubię. A nie, ryż tutaj jest. To są takie posklejane. No, wiecie mm. o co chodzi? Jak one już tam leżą trochę. Tutaj jakiś kurczak widzę, tutaj jakieś parówczaki. To tego nie lubimy. No, o. tak powiem ci, to też jakieś kary, czy co to ma być. Aha. A i tutaj ryż, no, to tak I powiem, ryż. Wam, skromnie jak na to śniadanie. E, idę zobaczyć do tego następnego. Zaraz okay. wracam. znać, czy będą jajka. Okej. Okay. A już wam pokazywałem. Mirakul jest tutaj, a ten koral jest tutaj. Dobra, idę sprawdzić na Bemarię, co tam mają do jedzenia. Ale najpierw muszę się tutaj zalogować. Jestem już w środku, sprawdzam od razu, co tutaj mają. Jakieś a, warzywa smażone. No, to tam też to było na śniadanie. Tutaj mamy. Krewetki w czymś tam, jakimś sosie. Tutaj są ziemiaczki ryż. Są skrambulek. No to dobra, to ja biorę tutaj. Będę jadł tutaj, napiszę zaraz Maricę. Też jakiś kurczak, o, to jakieś kary, tak? Co tu jest? Chicken biryani, ja lubię indyjskie smaki. Tak wygląda moja porcja śniadaniowa, mam jajka, mam kurczaka, tego biryani, trochę ryżu, warzywa, no i ziemniaki, do tego kawa. Jakbyście chcieli tak przyjść sobie bez żadnej karty, no to tu wychodzi 850 za osobę do posiedzenia, ale właśnie tam jest lepsze jedzenie w tym drugim, więc zabieram Marikę do, do tamtego. Mam nadzieję, że dobra Bardzo dobra, nie jest mocno ścięta, superancka. Mari, pochwal się, co tam sobie zamówiłaś? No jednak jajecznica poszła do Drugi plan, jak zobaczyłam zupę dyniową, więc zaraz ją spróbuję, no i ziemniaczki, tak. no Posypałam sobie jeszcze jednym czosnkiem, takim prażonym. No, smacznego w Wychodzimy z saloniku, jest tak zimno, o ten jeszcze gada. Przepraszam, spokojnie, spokojnie. Jest tak zimno w saloniku, że myśleliśmy wcześniej, idziemy już pod bramkę i... Trochę tam się skręci i jest jeszcze jeden salonik. no Zobaczymy, jak będzie czasowo, mamy godzinę do odlotu. Oh jak będzie jeszcze chwila, to ja skoczę zobaczyć jeszcze ten ostatni salonik, czwarty w sumie. Ja dziś chyba jako pierwsza wyjdę do samolotu i pierwsza się tam e, zamelduję, usiądę i. I już... drzemka. Nic, nikogo nie przepuszczam, nie ruszam się i drzemka. Od <laughs> Sprawdzamy na tablicę odlotu i nasz samolot ma delay 25 minut, czyli będzie spóźniony. No będziemy musieli to kontrolować. Już. Ja już tam się widziałam. Nawet jest. chciałam pogonić ten panią, mówię, otwieraj te bramki i te sobie Idziemy do saloniku. Robią też masaże na tym lotnisku, no i nie jest tak źle. 450 batów e, za godzinę, to na mieście 350-400. Mm, ale tu tylko masaż stóp robią, nie robią załapoców. A ja chciałam plec. A -a, okay. To Masaż stóp można za 250 to... znaleźć, 200 nawet. A tutaj jest salonik kolejny, więc dosłownie zjechaliśmy tylko na dół. Tamtymi schodami. No, idziemy zobaczyć, jakie tutaj mają jedzenie. Ja już w środku, teraz tylko Marika załatwia swoją sprawę i idziemy. To zrobione w taki w stylu Hongkongu, trochę zaraz wam pokażę. Przynajmniej tak jest napisane, a to mi bardziej wygląda taki styl kolor z Irlandią, mi się kojarzy. To jest ta sama nazwa saloniku, co byliśmy w nim, więc ja podejrzewam, że tu będzie podobnie z jedzeniem. Tak mi się przynajmniej wydaje. No dobra, zaraz sprawdzimy. Tam już widzę jakaś jajecznica. Poglądamy jeszcze trochę w gary. O, a co tutaj tak ładnie wygląda? Tak, to nowość, tu jakieś krewetki są. Tego nie było. A tutaj, to też tego nie było. Był jakiś inny, tak. Ten... W tamtym był jakiś skurczaka kurczaka sos, a to jest po prostu sam pomidorowy. Tego jeszcze nie widziałam i z bazylią. a tutaj. Okej, Nie no, ale ja już na razie chyba podziękuję. Najadłam się tą zupą. Sam jeszcze brałam? A, ziemniaki. A no, ja z tamtej strony sobie nałożyłem biryani. Na tablicy pojawił się zielony napis, to oznacza, że jest boarding. Idziemy pod naszą bramkę, ale mamy naprawdę niedaleko z tego saloniku. Ja już padam, padam, chcę tam na to miejsce. Siedzę no. przy oknie Marcin nie kładę się tam od razu. Ty masz w środku moja droga, ja mam przy oknie miejsce. Kto to tak wymyślił? No system. My już jesteśmy przy bramce i zaraz będziemy wchodzić, kilka osób przed nami. Jesteśmy, szybko poszło, nikt się nie czepiał, nikt nie sprawdzał nikomu w ogóle plecaków. Ale widziałam, hmm. że jest waga Tak, i stała? to działała. Tak. O, no to może tam kogoś przytrzepią. Ale widzieliśmy, że ludzie duże plecaki mają, większe niż my, także spoko. Nie musimy wychodzić na płytę ani jechać żadnym autobusem. Jest rękaw podpięty, o jeszcze kapitan, nie, to jest ten drugi wychodzi. No i wchodzimy od razu z rękawa. Sprawdźmy czy linie Lion są przesądne. Jest dwunasty rząd. O, od razu jest piętnasty, nawet czternastego nie ma. Zaraz podejdę Wam bliżej, patrzcie. 12 15 Są bardzo przesądni. My już siedzimy na naszych miejscach jakieś niecałe półtorej godziny będziemy lecieć, także szybko. Mam nadzieję, że tutaj nikt nie przyjdzie więcej. Marcin tak. zajął mi w przy oknie. Maryka idzie spać, więc ja będę nagrywał to, no moja droga. Już to widzę. Dwie minuty ci nie ma. No i tyle z tych twoich pięknych widoków. Widzisz, nawet telefon dzisiaj nie pokuszył. Mogłam no ja właśnie. tam usiąść. No właśnie, to coś muszę wymyślić, bo ta szyba jest taka... Jakaś brudna i dlatego. A jak często się zdarza, że właśnie w tych teraz samolotach nie możemy złapać fokusa. Albo jakoś no tak dziwnie właśnie. próbujemy, próbujemy i nic. Nic z tego. Już ruszamy na pas startowy, a my kończymy bukowanie Okej. Oh. Okay. Jeszcze raz, 20 daty. daty, jeszcze raz tutaj, cena się zgadza, okej, okay, okay, okay. Dobra, dobra, klikaj, bo zaraz będziemy startować. Jak zwykle na chwilę. No i pięknie złapał ostrość. Oh. Dziwacz, myślimy, że dam radę? To tak, że my ta i nanging he krach. Ale właściwie teraz nie mogę ruszać. Later on in the night when the crowds have gone we could talk under moonlight Till dawn, mm -hmm. we could stay to watch the sunrise, cancel all our plans. We don't need a reason why we just can't. Mm -hmm. mm -hmm. I wish I could stop time. Stay in this moment, never think about going, won't you stay with me for a little while got myself free falling deep into your eyes? You came to me without war. Jak się spało? Pół na pół. Obudziłam się przez ogromny ból uszu, były zatkane. Pierwszy raz poczułam, co to znaczy ból ucha. W sensie odciśnienia od samolotu. W życiu tego nie doznałam, może przez to, że jestem gdzieś jeszcze trochę zachrypnięta, przyziębiona i nie wiem. Ale... A ja mam to samo, uszy mnie bolą i nawet głowa. Ja zapomniałam, tego. że no, zapomniałam, że jak jesteś przyziębiona, to nawet nie powinno się latać, ale... Ale jakoś tam to wypadło z głowy, ale w każdym razie... Tak byśmy no. polecieli. No. <laughs> Druga opcja byłaby ewentualnie samochodem, samochodem autokarem zepsuć, ale to. W godzinę 5 minut lecieliśmy. Tak, ta to opcja nie jest to. zdecydowanie szybsza, łatwiejsza i co? I jeszcze porównywalnie. To też nie drogo, to nie bo już jakieś 120 zł daliśmy za ten lot. I Niedużo to kupiony. Wyszłoby autobusem. Kupiony dzień przed? Czy dwa? Tak. Mhm. Wychodzimy już z samolotu, siedzieliśmy na 34 rzędzie, bye bye. więc prawie że na końcu. Dziękuję. Więc jak już widzicie. Samolot prawie, że cały pusty. Z przodu jakieś ekstra. W ogóle te, tak Fajnie, mało miejsca w tym bye. samolocie. A ja niedługo Fajnie. będę też leciał tymi liniami. Mam nadzieję, że będzie trochę więcej miejsca. Tutaj macie ceny poszczególnych stacji, jakbyście chcieli gdzieś jechać z lotniska Krabi. Weszliśmy z lotniska na Krabi i tutaj ciężko złapać coś lokalnego, więc trzeba wziąć taki busik albo jakiś taki autobus, co tam stoi. Oczywiście tutaj. E, wiecie, jak to yes. się nazywa? Tutaj... A... Pani Pani tutaj nas sprzedaje bileciki, no. Tutaj oni jakby rządzą e, transportem na tym odpadku. Dawaj miejscu. lepiej kaskę Nie Wyskakuj. masz kaski? Nie mam tej A co, ty drobnej. A golas? Zabrałeś wczoraj bo, po, po paznokciach latasz. A nie, nie byłaś ostatnio. No, nie. Też nie dostałam, widzicie. No. Tak, Żydzi. Daliśmy naklejkę też Młodej Tajce, bo pytała o nasz kanał, także będzie mogła siebie zobaczyć. Idziemy już z biletami do naszego autobusu. Bardzo miła. Kurczę, mam ucho jedno tak zatkane, nie mogę przetkać dalej tego ucha przez to, że jestem przeziębiony cały czas. No i jak ona ma, nieraz, Marika, mówiła, że nie słyszy, bo coś tam, to teraz wiemy o czym ona mówiła, bo ja tak da, zawsze mówiłem, co ona gada. Ja teraz w ogóle, co ja, ja teraz gadam i połowę ja nie słyszę, naprawdę jakbym... no, no tak, tak mi się zatkało ucho. Dobra, idziemy, o, to już woła nas kolega, pieniądze wzięli, to już nas woła. <laughs> <laughs> idziemy, tak, mały, mamy, małe luggage mamy, to idziemy do środka, będziemy, e, położymy sobie między nogi. Podobno nas do hotelu dowiozą. Pan się do autobusu, sprawdza bilety, a Marcin jak zwykle gdzieś poszedł. Nie wierzcie ludziom, co mówią, że odjedzie autobus za 10, za 5 minut. Autobus odjedzie jak się zapełni. My siedzimy już 20 minut. Tak, ale już zamknął drzwi, więc ruszamy. 35 minut i jesteśmy już pod mudzi Mudzi Tak się nazywa nasz hotel. Proszę dobra. bardzo. Ładny w środku tak wyczailiśmy po zdjęciach ładnie to wyglądało. Nazwa też nam mówi coś bo w Kambodży piliśmy kawie, w kawę w kawiarni Mudi. Także... Tak dobrze, dobre wspomnienia dobrze się zapowiada. Zobaczymy tak, jak będzie dobra. w środku. Tak się nazywa jak coś to sobie zapamiętajcie. No wchodzimy zobaczymy. No. Ładnie Hello. to wygląda. Czysta? A buty trzeba Tariqa. ściągać. Zapłaciliśmy jeszcze 500 batów, czyli 60 zł z depozyt za klucz, jak zgubimy, no to pani nam później nie odda. Ale powiedziała, że jak przyniesiemy to odda. Żeby tu się nie bali. Wszystkie koszty są wypisane za zniszczenia. To nie mało. Mamy pokój 11. Jesteśmy już przy naszych drzwiach. 83 zeta wyszło za jedną nockę. Sprawdźmy jak on wygląda. Uu, spory pokój. Wydawał się na mniejszy na wow. no. Spory czysty. Ładnie pachnie. Okno zobaczcie. Nie ma światła. No. Nie działa coś tam tutaj. Telewizor, jest lustro. Internet bardzo dobry, światło słabe widzę. O, światło słabe. Balkon. Raczej znaczy, tylko okno. No pięknie. A Fajne. to jeszcze jedno będzie się paliło. No Pięknie, taki domowy. Tutaj brakuje tylko jakiejś Oj. kuchenki jeszcze elektrycznej sobie kupić. I gotować. Może, chyba, że... Może chyba jest. że jest gdzieś. będziemy tak. ziemniaki gotowali. Zajęło nam dojechanie tutaj 7 godzin i jakieś 10 minut. A rozmawialiśmy też o tym, no bo to samolotem, króciutko. Wiecie, a to jest samolot, że leci godzinę, 5 minut leciał, ale dojazd na lotnisko i przyjazd tutaj, i wszystkie tam miejsca, gdzie się czeka, także. Razem wyszło 7 godzin, a autobusem z 10 myślę by było. I to nocnym pewnie, tak. Więc zaoszczędzujecie też nockę i w sumie można się wyspać. Tak, dwie opcje są dobre. Wiadomo, że sam lot trwa tylko tę godzinę, i jakiś tutaj dojazd, pół godziny, i reszta, to tam sobie chodzicie, jesteście bardziej wolni. No w autobusie tego nie ma, ale są dwie opcje, myślę. to ja myślę, że samolotem jest mniej męczące. Chyba, że bierzecie te ranne o 6 godzinie loty, no to wiadomo, musicie wstać o trzeciej w sumie. Tak. I wyjechać już o czwartej mniej więcej na lotnisko, więc to też tak, no my rozważaliśmy tę opcję, ale stwierdziliśmy, że nie jesteśmy tak. rannymi ptaszkami, a to, wyszło nas jak... To dzisiaj to w ogóle byśmy się nie położyli spać, w takim razie, jakbyśmy lecieli tym o 6:00. Wyszliśmy z naszego hotelu, idziemy poszukać coś do jedzenia. Coś mi się wydaje, że tutaj deszczem powoli pachnie, mhm. więc tak się duszno zrobiło. Ani w Bangkoku, ani tutaj nie widać słońca, nawet takiego, wiecie, przebłysku gdzieś tego słońca, a w sumie teraz akurat zaświeci... znaczy zaświeciło, tak jak się odwróciłam. To gdzieś, ale cały czas są tak mocne chmury, że to nic przez nie przez nie, nie przechodzi. Jak jest seven, to Marika pierwsza już w sklepie siedzi. No a jak? U mnie wybór na jedzenie jest dużo prostszy. To jest moja ulubiona dupa, zupa, którą poznałem na Kosamui. E, sicióweczka. Mam nadzieję, że ta też dojedzie i będzie pyszna. Zawsze biorę sobie łątony, e, do tego makaron. I no, jak widzicie, ten schab piękny, czerwony. Próbowaliśmy tę zupę już w różnych miejscach, ale w sumie tylko w dwóch na Kosamui nam smakowało. Tak jak Marcin powiedział, to jest sieciówka i te łątony robią tutaj robotę. Więc nie w każdym miejscu były dobre łątony. Zabiorę Was teraz na proces przygotowania tej zupy. Pani teraz... widzę, one już są zaparzone, nie będą świeże. A nie, Pani, zobaczcie, chyba zobaczyła Pani, że nagrywam. Będą świeże, takie najlepsze. Tutaj zobaczcie, jest ta wieprzowina, ona sobie tutaj jeszcze leży, wisi i dojrzewa. Zobaczcie, łątony są, wieprzowina jest, do tego jeszcze czosnek. Na oleju, makaron też już w środku. No i pani teraz naleje. Oczywiście to co najważniejsze, czyli pysznej zupy. Mam taką nadzieję. Widzę, że tłuszcz pływa na. O, o właśnie. Nie będę musiał chodzić po dolewku Tłuszcz pływa po wierzchu. Mari zmieniła zdanie z toastów na zupę. Namówiłem ją. Zobaczyłam Dobra. czosnek na stołach. Na stołach. Normalnie używaliśmy ten czosnek i ja sobie dawałam chili do wylonki. ale dzisiaj mam ochotę na czosnek w rozsole. Tak, a tutaj jeszcze są ugotowane jajka, jakbyście chcieli sobie dojeść. Mhm. Jak te łątony? Opra, spróbowałam mięso, ale powiem ci jeszcze, jakby nie czuję smaku tego mięsa, jakby delikatne i białe. Białe mięso, to jakie? Bo mi się kojarzy z kurczakiem, ale może to wieprzowina. Wieprzowina wymieszana z mąką. <głos> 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 Oczywiście, jak zazwyczaj w takich miejscach, za darmo jest woda, szklanka. Mm. A słomet nie ma? Czyli? Mm, nie ma. Nie ma. A, no tu macie to. dodatki, oczywiście, orzeszki. Ja nasypałem sobie dwie spore łyche orzeszków do zupy. Ja dawno na takiej zupie nie byłam i zapomniałam, gdzie sztuce. Mówię, nie ma sztuce w Mówi, tutaj są sztuce. No, no, taka kapa ze mnie dzisiaj. A jak w smaku, powiedz? Nie jest taka jak ta na Kosamui którą znamy. Rosu jest taki delikatny, nawet delikatniejszy niż polski rosół. Ale jak sobie doprawiłem sosem rybnym, bo teraz jest, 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 jest już ok. Ale próbowałeś już włączona? No, no właśnie, jeszcze nie. Czekam aż trochę ostygną, bo ja nie lubię tak, że lubię jak są takie okej okay, do zjedzenia. Marika ostatnio posmakowała w łątonach, więc oddałem jej jednego. Niech smakuje, a ja sobie zjem jajko, trochę białka dobiję. Mam nadzieję, że nie jest takie jak kiedyś kupiłem w 7-Eleven i było aż takie wodniste, białe. O, już widzę, że jest tutaj na całkowicie twarde, więc spoko. Jest tu jakaś sól na stole? Nie widzę. Nie ma, no dobra, to będzie bez soli. One fajne, bo jeszcze są ciepłe. Pani musiała je niedawno wyciągnąć z gotowania. Bo pani też używa tutaj do takiego innego dania jajka. Daje półeczkę jaja. Hmm? No, mogę okay. spróbować. Może mm. dobre, ciepłe jajo. Mm. Mm. O. Majonezowe Mari Mayone... <laughs> majonezowa. 10 watów kosztuje takie jajko, czyli złote 20 zł niecałe. Marii jak sobie doprawiła zupę, to aż ma usta czerwone, zobaczyć. Widać? No widać. Tak? Masz Op. usta i nad ustami jeszcze taki centymetr. No, tu mnie no? właśnie. I oko mnie szczypie. Będzie. Bo wiecie, co dzisiaj dodałam sobie dwie chili. O takie chili do zupy, ale żeby nie było aż tak ostre, no to obłupałam, żeby nasionka nie wleciały mi do zupy i tylko to zielone zostawiłam. No i później niewiele myśląc gdzieś potarłam oko. Dobrze, że nie w ogóle dłużej tego nie tarłam, bo chyba bym oko dzisiaj nie otworzyła już w ogóle do końca dnia. A czuję jest takie przymrużone, a tutaj to aż mnie... Wypala, ale widać naprawdę? No no? Wróciliśmy już do naszego hotelu i tutaj też mamy fajny taki kącik, bo możemy sobie brać wody zimnej, ciepłej, ile chcemy. Możemy sobie robić kawę, ile chcemy. Możemy zajadać tych ciasteczek, o, ile chcemy. To tak, bardzo, bardzo dobre. Zobacz. Nawet mleko Mhm. Mm Jak ale... ktoś nie lubi mleka zwykłego, i tu też jakieś ciasteczka. Takie o, zapakowane już. Po tej zupie przycięliśmy sobie lekką drzemkę, jak widzicie już za mną szaruwa. I też zobaczcie na drogi, deszcz padał. Mówiłem, że coś tutaj czuć, że będzie padać i dość mocno deszcz padał. A idę teraz zobaczyć, tutaj w okolicy jest nocny market, i no poszukać jakiegoś jedzenia. Jesteśmy w centrum miejscowości Krabi i zobaczcie jaki tutaj jest spokój. Bardzo mało ludzi, ludzie powyjeżdżali gdzieś na jakieś wyspy pewnie, na pipi. No tutaj też mało kto zostaje, większość ludzi jedzie na Aonang. No my tam nie pojechaliśmy dzisiaj, bo no ceny dzisiaj i jutro o hoteli w ogóle jakoś na razie są ceny wysokie, więc tutaj postanowiliśmy się zatrzymać. Dosłownie, 5 minut od naszego hotelu jest night market. Idę zobaczyć, co tutaj mają. Wiem, że też jest inny, ale dzisiaj jest zamknięty. Wiem, że jest piątki, więc jutro powinien być otwarty. Oczywiście częste połączenie. Zobaczcie, tutaj jest ten night market, a po drugiej stronie co jest? No właśnie, sporo mango sprzedają na tym markecie. Zobaczcie, mango sticky rice. Widzę, że też sporo gotowców sprzedają, to już kolejne stanowisko. Tutaj macie jakieś kary, widzicie, z kurczakiem. 30 batów, to niecałe 4 zł 3,60 jakieś. Jak sobie radzą, żeby nie nosić tych ciężkich koszy? Zaczepiają na taki haczyk i ciągną. No te kokosy pewnie trochę ważą. Decyzja padła na markecie, że kupuję kurczakowego patta, jak kolega już zaczyna go robić, o spora porcja tego kurczaka. Do tego będzie jedno całe jajo, makaron ryżowy, Pamiętajcie, że sos do opataja musi mieć taki kolor, czyli ciemny. Czasami jest czerwony, ale to nie jest taki oryginalny. Jakaś podruba tania. Do tego Micha Kiełek. A, jeszcze będzie tofu. No, piękna sprawa. 50 batów taka porcja, czyli 6 zł. To ulubiony Mariki deser, więc biorę też takie mango sticky rice, 50 batów, 6 zł. Ale patrzcie, jaka fajna wersja, bo macie. Fioletowy ryż zielony i biały. Ładnie to jest wszystko zmiksowane. Biorę jeszcze dla Mariki jej unówioną herbatę z limonką, zieloną herbatą, właśnie i do tego jeszcze będzie miód. Tutaj też pani ładnie pakuje, patrzcie, że jak ktoś ma zapakowane. Widzieliśmy to w Kambodży ostatnio, że pakują osobno herbatę w woreczek no i lud będzie osobno, że jak zanim dojdziecie, doniesiecie komuś, no to się nie rozpuści. I tutaj pani robi tak, jak powinno być, bo nieraz mają jakiś proszek taki kwasek cytrynowy bardziej. A tutaj pani pokroiła dwie limonki, i wciskałem do herbaty. Sporo było tych limonek, więc pani tego miodu pewnie też trochę da. Malika zawsze mówi, że tam połowę porcji, ale niech pani zrobi po swojemu. Widzicie jakie fajne rozwiązanie? Lód osobno, herbata osobno, i to. Thank you. I, i to, co powiedziałem, 45 batów, czyli jakieś 5 zł wychodzi, i to, co powiedziałem, że. Z tego lodu trochę wody się wyleje i dopiero się wyleje tą herbatę. Wiecie o co chodzi? No. Ja już wróciłem pod nasz hotel i powiem Wam, że to nie jest mój dzień dzisiaj i to nie był też mój lot, przez to, że mi się uszy nie chciały odetkać podczas lotu. No, też przez to pewnie, że mam nos zawalony. Tutaj cała strona mnie nawala, szczęka mnie boli, pulsują mi tutaj skronie z jednej i z drugiej strony. Także muszę odpocząć, ucho mnie jeszcze boli w środku, jak dotykam. Czasami tak jest, że jak ktoś nie odetka sobie ucha, ciśnienie, czy pod wodą, czy w samolocie, to czasami też się robi jakieś zapalenie i później trzeba brać jakieś antybiotyki. Mam nadzieję, że jutro będzie lepiej. Dobra, jestem pod hotelem, idę zanieść Marice smakołyki. No Marika, dawaj ten kambodżański styl. Jestem ciekaw, jaka w smaku, czy nie będzie za słodka. Aż bym spróbowała samej tej. Tak. Z... <grafy> no właśnie, <teraz> <grafy> bawić. Nie wzięliśmy tego drugiego mikrofonu. A w sumie, leży tutaj tak. ciekawa jestem, jak zbiera. No właśnie, chciałam tutaj spróbować. Tak, ja to jest, boję się, to że, to że, że zaraz. A jest tutaj, może już. Mmmm, trochę. Słodka? Kwaśno słodka. <grafy> kwaśno słodka, dobra. Taka miała być. Pyszna. <grafy> Och, ja cię. no inna niż Kambodża. Patrz jak wymierzona, pani wiedziała. Pani wiedziała ile dać lodu i ile dać herbaty, nie mistrzostwo. So Dziękuję. Proszę bardzo. Kopułka! I to jest ten święty gral Tajlandii zawinięty w papier gazetę, czyli pad thai, moja droga. Zjemy go na pół w takim razie. Tak, tak dobra. A widzę, że to nie jest kurczakowy. Tylko jest kurczakowy, no... jest kurczak. Z sporo kurczaka, tofu, z jajko, tofu. tak. Mhm. No, myślę, że to samo z tofu jest. Spacznego. Smacznego. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Wielkie dzięki za dzisiaj. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!